Można powiedzieć, że we wspólnotach, gdzie jest pewna pokoleniowość, a przynajmniej pewien rodzaj uczniostwa, gdzie ktoś przychodzi do wspólnoty, staje się uczniem po to, żeby stać się mistrzem, jest konieczność naśladowania tych, którzy poprzedzili nas w wejściu do wspólnoty. Jest to konieczne, ponieważ te osoby, które wcześniej weszły do wspólnoty, one przetworzyły w swoim sercu, w swoim życiu charyzmat danej wspólnoty, czyli taką cechę charakterystyczną, według której ta wspólnota powinna funkcjonować, pewną duchowość, która jakby zrodziła myślenie w kategoriach charyzmatu. To bardzo ważne, bardzo istotne. I dlatego osoby, które przychodzą do wspólnoty i jakby szukają innych doświadczeń gdzie indziej, są takimi osobami, które zrywają owoce z różnych sadów, będą miały kłopot z wejściem do wspólnoty, dlatego że ta wspólnota proponuje pewien poukładany, zharmonizowany rytm życia duchowego. I dlatego trzeba dobrze się zastanowić, czy chce się być we wspólnocie i czy chce się naśladować. Tak jak dzisiaj o tym mówił święty Paweł w swoim liście, że potrzeba i jest konieczne naśladownictwo tych, którzy przyszli wcześniej do wspólnoty, po to, żeby chwała Boża się rozwijała.